Oto jedyny system, jakiego potrzebujesz do zorganizowania swoich studiów. Znajdujemy się na stronie głównej, z której możemy zarządzać naszym szablonem. Po lewej stronie od razu widzimy menu, z którego możemy szybko dodawać notatki i zadania. Po prawej widzimy wszystkie nasze przedmioty razem z liczbą zadań oraz zaliczeń, które mamy do zrobienia. Następnie poniżej mamy wszystkie nasze zadania i zaliczenia na widoku kalendarza, tablicy Kanban e, oraz tabeli. Następnie mamy podgląd na nasze notatki, które są podzielone po przedmiotach, a na samym dole mamy lektury, które możemy podpinać do przedmiotów, tak abyśmy tutaj widzieli, które książki mamy do ogarnięcia z każdego przedmiotu. Wchodząc na każdy przedmiot, ukaże nam się tutaj strona, w której możemy przechowywać mail do profesora, jego imię i nazwisko. Tutaj możemy zapisywać sobie nasze oceny, możemy podpiąć link do sylabusa albo jakiejś platformy online oraz progres, który będzie nam się wyliczał na podstawie liczby zadań. Tutaj w tej ramce ważne informacje możemy zostawić jakieś notatki dotyczące danego przedmiotu. Następnie poniżej pokazują nam się wszystkie zadania, które tutaj mamy. Są one podzielone na dwa typy, czyli zadanie i zaliczenie. Zadania to wszelkiego rodzaju prezentacje, projekty, rzeczy, które musimy dostarczyć, a jako zaliczenia możecie traktować kolokwia lub egzaminy. Dodatkowo pod każdym przedmiotem mamy tutaj nasze notatki, czyli one są w formie tabelarycznej albo tutaj takiej galerii, na którą możemy kliknąć i tak samo lektury, które są podpięte pod ten przedmiot. Jeśli chodzi o notatki, to jest to po prostu zwykła strona, którą możemy sobie dodawać, a następnie uzupełniać o różne rzeczy. Na przykład możemy napisać zajęcia dwa. Tutaj możemy też wrzucić jakiś plik jako dodatkowe materiały albo link, a poniżej mamy po prostu pustą stronę, którą możemy rozpisywać. Możemy wpisywać tekst, możemy tutaj e, tworzyć e, różne nagłówki, to jest akurat nagłówek drugi. Możemy wpisując slash table dodawać tabelę, w której będziemy mogli uzupełniać różne dane. Możemy oczywiście dopisywać jakieś checkboxy do, do zrobienia. Również możemy dodawać ramki wpisując slash callout i tutaj oznaczać jakieś ważniejsze rzeczy. Też fajna opcja jest taka, że każdą stronę możemy podzielić na dwie kolumny. Czyli jeśli chcielibyśmy dodać sobie na przykład z lewej strony tekst, a z prawej na przykład tą ramkę, to nic nie stoi na przeszkodzie, wystarczy, że najedziemy tutaj w to miejsce i od razu strona podzieli nam się na dwie części i tutaj możemy sobie przechowywać jakieś informacje, a w ramce, a po lewej stronie po prostu jako zwykły tekst. Oczywiście wpisując slash wideo możemy tutaj załączać jakieś, e, jakieś nagrania e, lub po prostu wpisując slash file możemy wrzucać jakiekolwiek pliki tutaj chcemy, abyśmy wszystko mieli pod ręką. Dodawanie nowych książek i przechowywanie o nich informacji też jest mega proste, ponieważ wystarczy nacisnąć new, doda się nowa książka. No jeśli wejdziemy sobie na to, no to tutaj wystarczy wpisać tytuł, autora, podrzucić jakiś link, podpiąć do przedmiotu oraz ustawiłem trzy statusy do, przeczytana, do przeczytania w trakcie przeczytano, Oczywiście Wy też możecie sobie te statusy definiować, a jeśli chodzi o okładkę, to możemy ją tutaj wrzucić na górze, klikając po prostu Change Cover. Jeśli znajdziecie ją na internecie, można wrzucić z dysku lub można też coś poszukać na, w bibliotece darmowych zdjęć Unsplash, żeby tutaj to się pokazywało. Dodatkowo poniżej, tak samo jak wcześniej, macie miejsce na, na notatki, więc tutaj możecie naprawdę przechowywać wszystko. Ostatnia fajna rzecz to wykres. Klikając tutaj w obciążenie, pojawi nam się wykres, który na dole będzie pokazywał nam przedmioty, a na górze liczbę zadań, którą mamy do zrobienia i które już zrobiliśmy, więc będziemy mogli zobaczyć, gdzie tutaj mamy najwięcej tematów do ogarnięcia. Warto też dodać, że w szablonie znajdziecie dokładny poradnik wideo, w którym omawiam cały szablon i to, jak go skonfigurować i jak z niego korzystać. W tym odcinku to wszystko, dzięki wielkie, cześć!